Będzie słówko o edukacji. Tak się składa, że ostatnio jeżdżę do pracy pociągiem do Gdańska. No i często obserwuję dosyć takie sytuacje, gdzie młodzież, czy to w wieku licealnym, czy to studenckim, coś tam wkuwa w tej kolejce. I tak obserwuję ich reakcje. I generalnie reakcje są dosyć znamienne i podobne. Mianowicie jakoś nie widać specjalnie entuzjazmu wśród tych ludzi. Dialogi typu: nauczyłeś się dzisiaj na Niemca, ojej, a wczoraj, kurczę, tak mi się nie chciało, gdzieś tam byłem, tutaj się z kimś rozbijałem, no nie zrobiłem tam nic, ja też, kurczę, co to będzie? Albo jakieś studentki rozmawiają, tam, no, czy tam notatki przeglądają, mówią, słuchaj, a nauczyłaś się już o tej toksoplazmozie, no nie, ja tego w ogóle nie kumam, nie wiem, może nam jakoś puści, albo nie, może się uda tak jak w tamtej grupie, czy coś w tym stylu. Generalnie jak tak się słucha właśnie tych ludzi, to jest wrażenie, że ta edukacja to jest dla nich jakaś straszna kara. Prawdopodobnie większość z tych procesów edukacyjnych jest dla nich bezpłatna, a mimo to postrzegają to jako jakąś taką wielką karę. Więc pojawia się pytanie, no to skoro jest to takie przykre, to po co tam jesteście? No na to pytanie jest oczywiście szereg odpowiedzi. Jedna z nich jest taka, że jesteśmy tam, no bo edukacja jest obowiązkowa, tak? No nie jest obowiązkowa, a przynajmniej jeśli jest obowiązkowa, to jest obowiązkowa tylko do ukończenia pewnego wieku, później już nie jest obowiązkowa. No a są oczywiście inne powody. Jednym z powodów jest taki owczy pęd, że skoro wszyscy się uczą w danym wieku, czy wśród moich rówieśników, no to ja też powinienem się uczyć, no bo nie będę trendy, czy będę odstawał od reszty i w jakiś sposób to zaważy na mojej przyszłości, czy na moim wizerunku wśród innych ludzi. No jest na pewno powód istotny, do niego jeszcze wrócę. Jaki może być jeszcze inny powód? No może być jeszcze taki powód, że nie znajdę dobrej pracy, tak? Nie będę miał odpowiedniej pensji, bo jak wiadomo, kto się tam nie uczył i nie wiem, generalnie to niewiele wie, no to pewnie klepie biedę. No to już jest powód trochę bardziej wątpliwy i można by tutaj dyskutować, dlatego że są setki przykładów ludzi, którzy bez kompletnie żadnego wykształcenia, nie dość, że zrobili czy zarobili wielkie miliony, jeszcze odnieśli sukcesy na polu naukowym.
Chociażby Edison, który został zdiagnozowany jako zbyt głupi, żeby pobierać nauki w szkole. No ale tu, jak wiadomo, też można się z tym sprzeczać, czy faktycznie jest to zależne, no pewnie w jakimś stopniu jest zależne, więc można to zrozumieć. Natomiast właśnie moją uwagę przykuwa taka ogólna atmosfera, która panuje w tej branży szkolnictwa, że uczniowie chodzą, bo muszą, nauczyciele stawią i tam gderają, bo wy nic nie umiecie, bo wy kurczę tam nie skończycie tej szkoły, bo was nigdzie do pracy nie wezmą, się na studia nie dostaniecie, albo na studiach dopiero zobaczycie. A jak już idą na studia i okazuje się, że na studiach jest to samo i nic nie zobaczyli, to mówią im wykładowcy, że to dopiero w pracy poznacie, co jesteście warci. No a w pracy to już jak na karuzeli, czy jak na loterii, więc właściwie trudno powiedzieć, że ta teoria się sprawdza. Ale ogólnie jest taka atmosfera takiego ogólnego przymusu i zniechęcenia. Znudzona pani profesor, quasi profesor, tak, w liceum, która woła do mapy i pyta o jakieś tam niziny w Europie, wymień wszystkie niziny, wymień wszystkie rzeki, no to jedziemy Sała, Skawa, Rawa, Dunaj, Wisłoka, San, Wieprz i tak recytują, recytują. Jedni wkuwają, inni tam jakieś uniki robią, pani egzekwuje, wypisuje oceny, wypełnia papierki, tak jak na urzędnika przystało, proces toczy się dalej. Także mamy jakby pewien wzorzec, który ktoś kiedyś zakodował, właściwie nie wiadomo skąd się to wzięło, może się zastanowimy na tym późniejszym etapie. I ten wzorzec jest bez końca powielany, tak? Są jakieś kuratoria, które tworzą programy, te programy inne kuratoria badają, czy są potrzebne, czy są zgodne z jakimiś wymogami, nie wiem, unijnymi, nieunijnymi, czy jakichś tam innych priorytetów czy paradygmatów wyznaczonych dla procesu edukacji. No i kiedy już proces jakby jest kompletny, maszynka rusza, czy się kręci, prawda, roczniki przychodzą, roczniki wychodzą, coś się zmienia, ale generalnie nie zmienia się za wiele. Wychodzą coraz bardziej zniechęcone, coraz głupsze niestety, albo może nie tyle głupsze, bo głupota to chyba jest cecha bardziej przyrodzona, ale wychodzą coraz gorzej, coraz bardziej chaotycznie wykształcone, to znaczy bez żadnej myśli przewodniej. Właściwie nie wiadomo, co za wiedzę się w tych ludzi wpoiło i z czego oni właściwie są dobrzy, o ile w ogóle z czegoś są dobrzy, w jakim kierunku tak naprawdę zostali wyedukowani i jak to się ma do ich zdolności czy do ich talentów.
No ale cały ten proces kończy się przeważnie szczęśliwie zdobyciem tak zwanego papierka. Czyli mamy papierek, ja jestem teraz wykształconym człowiekiem, mam, prawda, licencjat, maturę, czy nawet magistra, niektórzy nawet i wyżej. I mamy ten papierek, no i szczęśliwi wpisujemy sobie ten papierek do naszego CV, wklejamy piękne zdjęcia, nasze umiejętności, przynajmniej tak jak na papierku stoi, albo tak jak uważamy, że to naprawdę umiemy, co zostało tam napisane. No i szczęśliwi zaczynamy poszukiwania na rynku pracy. Dlatego, że jakby taką naturalną konsekwencją zakończenia procesu edukacji jest w jakiś takim szeroko pojętym sensie zwrot tego, co się zainwestowało w edukację, czy tego, co ktoś w nas zainwestował, no i odebranie z tego jakichś tam profitów w formie zapłaty za wykonaną, czy dobrze wykonaną pracę. No ale nagle się okazuje, że na tym rynku pracy takich ludzików, którzy mają taki papierek jak my, no jest cała masa. Jeśli nie setki, albo jeśli nie tysiące, to przynajmniej setki. Jeszcze co gorsza, w tym samym mieście, w którym jakoś się tak złożyło, że wszyscy tam przyciągnęli, no bo była mowa, że dobra uczelnia i że dobra szkoła i że należy tam właśnie iść. I nagle się okazało, że jesteśmy wśród setki innych ludzi, którzy mają to samo wykształcenie, ten sam papierek, mniej więcej tyle samo umieją albo nie umieją co my. No i nagle zaczyna się walka o byt. Ten proces jest już tak absurdalnie posunięty, że dla tego papierka już nawet nie liczy się stan przyswojenia tej wiedzy, no bo to wiadomo, że to jeden przyswoi sobie więcej czy mniej, ale to już nawet nie jest takie ważne. Już nawet nie liczy się to, co kto za egzaminy zdał, bo część egzaminów wyglądała w ten sposób, że pan wykładowca podrzucił nasze prace, część wyglądała tak, no to dobra, masz już te dostateczny Panda 3, prawda, to się tak kiedyś śmiano z tego określenia. Pan dał 3, no i generalnie wszyscy zaliczyliśmy i wyszliśmy, skończyliśmy tę uczelnię, mamy ten papierek. Więc ten papierek generalnie praktycznie o niczym nie świadczy, ma go bardzo wiele osób. No i co ciekawe, jeszcze tam trwają jakieś takie śmieszne przepychanki, że no prawda, myśmy skończyli uczelnię elitarną, a wy skończyliście jakąś hilwę, tak? I to przeważnie odbywa się w ten sposób, że jedni na drugich, drudzy na pierwszych, tak? Ci na przykład w Gdańsku mówią, że nie wiem, Politechnika Wrocławska to jest jakaś pipiduwa, ci we Wrocławiu mówią, że ta gdańska to jest jakaś pipiduwa. No i generalnie tam poziom pewnie obu uczelni jest wyrównany, nawet może i dosyć wysoki jak na polskie warunki, no ale generalnie takie tam antagonizmy czy przepychanki trwają. Każdy chce, żeby jego papierek był najlepszy, no ale generalnie kończy się to tak jak się kończy. Dosyć smutno niestety i to pewnie każdy z was widzi, kończy się to w ten sposób, że wszyscy ludzie lądują na rynku pracy, po czym się okazuje, że nie ma dla nich pracy, nie ma dla nich w ogóle pracy. Zaczynają wysyłać setki CV, tysiące, zaczynają się frustrować, wystają potem pod pośredniakiem.
Nabierają jakiegoś negatywnego stosunku do całego tego rynku, czy niektórzy nawet do całego systemu i słusznie, bo to, do czego tutaj zmierzam, chociaż być może się tam tak niektórym wydawało, że zmierzam do tego, że jakość ich edukacji jest niska i dlatego nie mogą znaleźć pracy na rynku, albo dlatego, że w jakiś sposób sobie przebimbali te swoje studia, czy to ten swój okres nauki, tam chlejąc browary po różnych lokalach, czy rozwijając się, czy zajmując się wszystkim, tylko nie zdobywaniem tej wiedzy. Ktoś tam za nich zapłacił, czy to rodzice, czy to państwo, czy nie wiem, czy podatnicy, czy ktokolwiek inny. Jest w tym pewnie dużo prawdy, natomiast jest też druga strona medalu. Nie musi być wcale tak, że to ich wykształcenie jest beznadziejne, tylko może się okazać, że trafili próżnię na rynku pracy, jeśli chodzi o dyscyplinę, w której się wyspecjalizowali, bo bardzo często tak jest, że wykształcenie może i nawet nie daje dużo powodów do zarzutów, bo jest lepsze czy gorsze, wiedza została w jakiś sposób zdobyta, opanowana, umiejętności opanowane, a pracy nie ma, bo nikt się tym na rynku nie zajmuje, tak? Bo zakłady przemysłowe, w których ewentualnie taki absolwent mógłby znaleźć pracę, albo nie istniały nigdy, albo zostały zniszczone, albo poziom prac, czy to badawczych, czy to inżynieryjnych, czy zwyczajnych procesów wytwórczych w nich był na tyle niski i na tyle archaiczny, że nawet gdyby istniały, to